Siemanko widzowie, witam was w kolejnym vlogu. Właśnie lecimy do Szepietowa na targi. Mam nadzieję, że z kimś wam, z wami się tam zobaczę. Jest ze mną Kuba.
Siemano.
Jest ze mną Piotrek.
Siema.
I Resmas.
Siema.
No i lecimy taką ekipą. Dzisiaj jest sobota, jutro też, jutro też będę na targach. Ale tego vloga i tak pewnie widzicie kiedy indziej, także co, no ponagrywam dla was jeszcze jakieś przebitki i widzimy się w Szepietowie. Także do widzenia. Cześć. Czekaj, bez tej czapki. Tą fotkę, no i oczywiście inne zdjęcia możecie zobaczyć na moim Instagramie MegaKoliz. Link jest w opisie, także zapraszam. Siemanko widzowie, właśnie dotarliśmy tutaj na targi, zwiedzamy sobie te maszyny, stoimy teraz przy, przy Fendzie. Jest bardzo fajnie, jest dużo maszyn, dużo ludzi. No zwiedzamy sobie, tak? Na pewno, na pewno jest tutaj co zwiedzać, są też konie, widzieliśmy też krowy. Jest tego naprawdę bardzo dużo, także zwiedzamy wszystko. No i co, zaraz jeszcze coś wam ponagrywam, może jakieś przebitki, albo gdzieś tam do ciągnika jakiegoś wejdziemy, to coś dla was ponagrywam. Także zaraz się widzimy. Już? Już nie mogłem. Widzowie, jesteśmy teraz przy case'ach. Naprawdę bardzo duże ciągniki, fajne, polecam. Czy nie polecam? Nie wiem, czy mogę polecić, bo nigdy nie miałem styczności z takimi ciągnikami tutaj, ale widać, że porządny sprzęt. Duży na pewno, duży. Dobra. No, tyle. Siemka, słuchajcie, jesteśmy w Szepietowie właśnie, no ale to już wiecie. Idziemy teraz się z widzami spotkać, bo pisaliście do mnie, także co, zjedliśmy zapiekanki, posiedzieliśmy chwilę, no i lecimy, lecimy teraz się z widzami spotkać, jeszcze trochę posiedzimy i będziemy zawijać. W niedzielę też na pewno będę, także, także jeszcze będzie szansa się spotkać, ale tego vloga i tak widzicie już później. Zapraszam też na mojego Instagrama MegaKoliz, bo tam właśnie informuję, gdzie jestem i tak dalej, różne, różne tam wiadomości z mojego życia możecie tam zobaczyć. Także co, dobra, idziemy się spotkać z widzami i, i tyle. Idziemy teraz właśnie na stanowisko case'a. Zobaczymy fajne, piękne, eleganckie, fantastyczne ciągniki. Takie, których y, na co dzień niestety nie widzę. No ale na targach oczywiście jest możliwość, żeby takie ciągniki zobaczyć. Także idziemy, sprawdzimy, no.
Ej, mogę chodzić, mogę zdjęcie?
Jasne, jasne, pewnie.
Dziękuję.
Dobra.
Jesteśmy teraz właśnie przy ciągniku Case, jest to Case, możesz tutaj pokazać. Maxxum sto dwadzieścia pięć, bardzo fajna maszyna, nówka sztuka, zafoliowany jeszcze. No co, mówiłem im, żeby tutaj tych moich ciągników nie stawiali, ale jak już postawili, no to, no to niech stoją, tak, no już tam niech ludzie patrzą, no. No ale no co, fajne ciągniki są tutaj od najmniejszego do największego, tam jest, tam są największe. No fajne maszyny, Szepietowo w tym roku, właśnie wrzesień, to naprawdę tutaj jest elegancko, no super, super, super ciągniki, można też posiadać, tam widać, że otwarte jest, można wejść, zobaczyć, właśnie Piotr, o, o chodź, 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 chodź. Dzień dobry. Można wejść?
Zapraszam.
Dobra. Panie kamerzysto, dziękuję bardzo. Piotrze, może coś o case'ie.
A co ja mogę o nim powiedzieć?
Coś o case'ie.
Ja się nie znam. O John Deere'ach się mogę wypowiedzieć, o case'ach nie wiem.
Ale jak oceniasz, jak oceniasz tą technologię tutaj?
Tą technologię, no fajna technologia, mi się podoba.
Fajnie, nówka sztuka, co?
Nówka sztuka, funkiel nieśmigany, pachnie nowością.
No.
Obszerna kabina, naprawdę. Fotel bardzo wygodny.
Bardzo wygodny.
Podłokietnik też fajny. No chyba swojego zamienię na case'a.
Case'ik fajny.
Chociaż taki, chociaż taka dwuseta to mi się nie przyda, ale taka sto pięćdziesiąt jak tu z boku stoi, z takim wyposażeniem jak ten, no fajnie było takiego mieć.
Fajnie było, co?
Fajnie było takiego mieć.
Ty to bierz, no mówiłem im, że tutaj tego nie stawiali, ale jak chcesz, to już możesz sobie wziąć, no.
To wy jedziecie samochodem do domu, ja jedę tym do domu.
Dobra, spoko, tam nie ma problemu, no. Dobra.
Nie no, tym to może nie, ale tamtym, tym trzysta czterdzieści.
Jakoś, jakoś się, Piotr, dogadamy. Trzymaj. Twój jest.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
To jutro się widzimy na opijaniu.
Dobrze.
Bo nowy sprzęt, no to tak bez...
Ale oczywiście tym barkiem.
Oczywiście tym barkiem.
Gitara. No to super, trzymaj się. Super. Dziękuję. Dzięki. Cześć. No widzicie widzowie, tutaj podchodzą elegancko, fajnie jest, robimy sobie zdjęcia. No i o to chodzi, Szepietowo. Na innych targach też na pewno będziemy, jak będzie Open Farm też na pewno pojedziemy, ale to nie wiadomo kiedy to będzie, także no co, stoimy na razie, czekamy.
Oczywiście zapomniałem nagrać zakończenia w Szepietowie, także nagrywam je teraz tutaj u siebie w pokoju. Dziękuję wszystkim widzom za spotkanie w Szepietowie na targach, było naprawdę super. Dziękuję, że podchodziliście, mogłem z wami pogadać. Właśnie targi to jest takie idealne moim zdaniem miejsce, żeby się z wami spotkać. Można pogadać, coś jeszcze właśnie nagraliśmy, także macie dzisiaj tego vloga. Mam nadzieję, że wam się spodobało i jeszcze mam nadzieję, że odwiedzę też inne targi, na przykład Open Farm, Szepietowo to na pewno, no i może gdzieś jeszcze dalej, tylko na razie no nie mam możliwości, bo niestety nie mam prawa jazdy, także kiedyś, kiedyś na pewno jeszcze jakieś targi dalsze odwiedzimy, na przykład Bednary czy coś takiego, no zobaczymy, zobaczymy. Więc co, możecie zostawić łapkę w górę, jeżeli wam się e, vlog spodobał. Zostawcie też subskrypcję na kanale z dzwoneczkiem, jeżeli jeszcze nie macie i napiszcie hashtag Szepietowo w komentarzu, ja przypnę wam serduszko, także trzymajcie się i widzimy się w kolejnych odcinkach. Siemaneczko.